Spółka Dino dzisiaj bardzo mocno rośnie, w okolicach 1,5 miliarda złotych zwiększyła się jej kapitalizacja ze względu na, myślę, że ciekawe informacje. Trzeba przyznać, że Dino nie rozpieszczało ostatnio akcjonariuszy, no bo spadki z okolic 55, 56 złotych nawet na 42, no to mówimy o naprawdę przepotężnych spadkach, ale ostatnio coś się zaczęło zmieniać. Od tych 42 odbiliśmy się, w tym momencie dochodziliśmy nawet do 47. Dzisiaj na sesji około 1,5 miliarda złotych zyskała na kapitalizacji spółka Dino. Ze względu na interesujące dane, o tych interesujących danych sobie porozmawiamy. No i pytanie, co dalej ze spółką Dino, co dalej z tym kursem? Czy my tutaj będziemy się kisić właśnie w tych okolicach 42 zł, może jeszcze jakieś spadki, czy jednak to jest taki pierwszy zwiastun jakiegoś dłuższego odbicia, jeżeli chodzi właśnie o spółkę Dino? O tym sobie dzisiaj porozmawiamy, dlatego że doszły nowe informacje odnośnie spółki, może nie odnośnie samej spółki, ale jednak wpływające i to bardzo mocno wpływające na grupę Dino, więc o tym sobie dzisiaj porozmawiamy. Zanim do tego przejdziemy, to jeszcze partner dzisiejszego odcinka, a partnerem odcinka jest firma XTB, która jak co roku organizuje bezpłatną konferencję XTB Investing Masterclass 13-14 listopad 2025 roku. Będzie oczywiście mowa o inwestycjach, będzie Marcin Tuszkiewicz, Piotr Cymcyk, będzie też dużo o geopolityce, Arleta Bojke, profesor Bogdan Góralczyk, więc będzie, myślę, że wiele informacji, no tak naprawdę dla każdego, bo geopolityka, inwestowanie, sztuczna inteligencja, więc każdy znajdzie coś dla siebie. A jeżeli lubisz bezpłatne konferencje, to jeszcze jedna bezpłatna konferencja i to już 7 listopada Rankia Markets Experience, gdzie będziemy mówić głównie o inwestowaniu, no i będzie chociażby Marcin Tuszkiewicz, Dorota Sierakowska. Będę miał też panel ja razem z Marcinem Podlackim o giełdzie papierów wartościowych bez tajemnic, gdzie kryją się największe szanse. Myślę, że warto, bo rejestracja jest zupełnie bezpłatna, a link do tego jest w opisie filmu. My wracamy do tematu dzisiejszego odcinka, czyli do spółki Dino. No bo biorąc pod uwagę Dino, powiedziałem o tym, że jakieś w końcu informacje pozytywne tutaj są, nie dotyczące samej spółki Dino, ale mocno wpływające właśnie na spółkę Dino i o tych informacjach sobie właśnie dzisiaj porozmawiamy. Biorąc pod uwagę to, co się ukazało, to ukazały się informacje o Biedronce. No dokładnie Jeronimo Martins, ale mówimy tutaj głównie o Biedronce, czyli duży rywal dla spółki Dino. No i jakie te wyniki są Biedronki? Trzeba przyznać, że całkiem, całkiem. One nie są jakieś świetne. Tutaj nie chcę powiedzieć, że coś się absolutnie świetnego wydarzyło, ale myślę, że wiele osób zakładało słabsze te wyniki. Mówimy po pierwsze o sprzedaży like for like, czyli tej sprzedaży porównywalnej. Bierzemy pod uwagę tylko te sklepy, które istnieją minimum rok, tak? Czyli usuwamy te sklepy nowe i patrzymy, jak w tych sklepach, które już istnieją, idzie sprzedaż i czy ona idzie, no tak jak na przykład inflacja żywności, powyżej, poniżej, no bo to jest dla nas taki bardzo dobry benchmark, ta inflacja żywności. No i biorąc pod uwagę spółkę, no to mamy do czynienia z tym, że trzeci kwartał to jest 3,6% wzrostu i to jest, myślę, że wynik całkiem zadowalający. Ja przypomnę, że jeżeli chodzi o pierwszy i drugi kwartał, zauważmy, w pierwszym kwartale mocny spadek, w drugim kwartale mocny wzrost, ale tam To są dane trochę nieporównywalne ze względu na to, że święta wielkanocne były przesunięte, więc ja bym bardziej patrzył na całe pierwsze półrocze, ale już trzeci kwartał oczywiście można do trzeciego kwartału zeszłego roku porównywać. I mamy wzrost tej sprzedaży o 3,6%. To jest jak najbardziej informacja dobra. W trzecim kwartale sprzedaż w lokalnej walucie urosła o 7,4%, a właśnie ta sprzedaż porównywalna 3,6%, więc to są informacje na ten moment na plus. Jeżeli chodzi o ten wzrost tych lajków, no to mamy oprócz samych lajków mamy też wzrosty na sprzedaży ze względu na nowe sklepy, a otwarto prawie 100 sklepów netto i dodatkowo odnowiono około 100 lokacji, no ponad 100, 110 dokładnie i tutaj to też przyczyniło się do mocnego wzrostu sprzedaży. Różnice kursowe tutaj też trochę pomogły spółce, więc widzimy, że ten wzrost sprzedaży przez te całe 9 miesięcy jest i to jest zauważalny. Sam trzeci kwartał też mocny, no mówimy właśnie o tym, że ta sprzedaż porównywalna mocno wygląda, no ale jeszcze jest jeden parametr, który nas na pewno bardzo mocno interesuje. Ze względu na to, że mamy taką wojnę cenową między Lidlem a Biedronką, no to ta marża EBITDA spadała i to był taki problem, który też dotykał spółki Dino, no bo jeżeli marża spada w przypadku spółek Lidl, w przypadku Biedronki, no to w Dino też musi się do tego dostosować i to był taki duży problem dla spółki Dino. No co tutaj w tym momencie widzimy? Jeżeli chodzi o EBITDA, to przez te pierwsze 9 miesięcy 2024 roku i w porównaniu do 9 miesięcy 2025 roku mamy lekki wzrost, bo mamy 7,9% marży, gdzie było 7,7 rok wcześniej, więc też jeżeli chodzi o samą marżę, no to nie wygląda to absolutnie źle. A warto zaznaczyć, że my tutaj mówimy o marży za całe 9 miesięcy i to jest 7,9, a marża za pierwsze pół roku była 7,7, czyli tutaj poprawili w tym trzecim kwartale marżę, więc to jest informacja, myślę, że pozytywna. Zauważmy, rok do roku jest poprawiona, ale też w samym trzecim kwartale tutaj ta marża jest mocna. Biorąc pod uwagę spółkę, no to oni mówią oczywiście, że skupiają się na wzroście sprzedaży, cały czas jest presja na ceny, ten koszyk inflacyjny nie rośnie jakoś mocno, więc tutaj to otoczenie strasznie mocno nie sprzyja spółce, ale mimo to spółka pokazała, Biedronka pokazała dobre wyniki, jeżeli chodzi i o sprzedaż porównywalną, czyli o te lajki, ale też jeżeli chodzi o EBITDA. No i ja sobie zawsze robię takie tabele i zbieram te takie najbardziej istotne informacje w kontekście wszystkich spółek. Nie inaczej jest w przypadku spółki Dino i tak, jeżeli chodzi o te moje tabele Dino od pierwszego kwartału 2020 roku, ja sobie zbieram tak, liczbę otwarć, jak to wygląda, czy ta liczba otwarć jest wyższa rok do roku w każdym kwartale poszczególnym, jaka jest ogólna liczba sklepów, zamknięcia, plan. Tutaj jeżeli chodzi o plan, to jest myślę, że ciekawa sprawa, bo zazwyczaj Dino bardzo dobrze patrzy na ten plan. To znaczy, jeżeli oni mówią na przykład w 2020 mówili, że otworzą około 250 sklepów, mniej więcej 250 sklepów, otworzyli 255. W kolejnym roku mówili, że to będzie około 300 sklepów, no tutaj otworzyli aż 343. W kolejnym roku, w 2022 to było ciekawe, bo tak, w 2021 otworzyli 343. W 2022 mówili, założenia były takie, żeby otworzyć więcej niż rok wcześniej, no czyli ponad 343. Czy to się udało? W 2022 roku otworzyli 344, więc tak, udało im się. O jeden, ale im się udało. No teraz już mówią procentowo mniej więcej, jak to wygląda. Tutaj ważna rzecz, jak ja tutaj daję plan, to to nie jest tak, że oni powiedzieli na konferencji, że to będzie między 237 a 302. Tylko oni na przykład mówią, że chcą wzrosnąć o liczbę sklepów o niskie kilka procent. To oznacza, że wzrosną od, ja patrzę, od 1 do 5 wtedy daję i tam między 1% a 5% wzrostu, ile to by było. I w ten sposób na to patrzę. No teraz jeżeli chodzi o ten 2025 rok, no to chcą otworzyć więcej niż w poprzednim roku, tam chyba o kilka albo kilkanaście procent, no i to wychodzi, że to by było między 325 a 336 sklepów w tym roku. Do tej pory przez pierwsze trzy kwartały otworzyli 245 sklepów, więc no i jeszcze teoretycznie niecałe 100 sklepów i już są w tym planie. W czwartym kwartale 2024 roku otworzyli 116 sklepów. Ten czwarty kwartał zazwyczaj jest tutaj najlepszy, zauważmy, jeżeli chodzi o te sklepy. A więc zobaczymy, jak to będzie. Na ten moment są na dobrej drodze do tego, żeby ten plan zrealizować. Jeszcze też patrzę na właśnie marżę EBITDA, jak to wygląda, jeżeli chodzi o spółkę i zauważmy, no kiedyś to było na poziomie nawet okolicy 11%, mniej więcej 11%. No w tym momencie to jest 7,5, 7,3, no jeszcze za ten trzeci kwartał nie mamy informacji, ale mniej więcej takich wyników się spodziewamy. Patrzę też, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o rok do roku i zauważmy, że no w końcu mamy jakieś odbicie, tak? No bo drugi kwartał 2025 jest trochę lepszy rok do roku i zauważmy, trzeci kwartał 2024 to było 8,9, to była bardzo wysoka marża. No tutaj się obawiam, czy rzeczywiście będzie wzrost tej marży, jeżeli chodzi o te wyniki. Oczywiście patrzę też właśnie na te lajki, jak to wygląda, jeżeli chodzi o lajki w Dino i jak to wygląda w stosunku do inflacji żywności. Zauważmy, no, że oni zazwyczaj przekraczali tę inflację żywności, chociaż ostatnio właśnie ze względu na te święta wielkanocne przesunięte, no też trzeba patrzeć na całe pierwsze półrocze, a nie tylko na pierwszy kwartał, więc też warto na to zwracać uwagę. Też patrzę na lajki Dino, lajki Żabki i lajki Dino minus Biedronka, czyli to, jak to wygląda, jeżeli chodzi o przewagę spółki Dino nad przewagą Biedronki, nad Biedronką i jest ta przewaga cały czas, chociaż kiedyś ta przewaga była, zauważmy, nawet 8-9 punktów procentowych. Teraz to jest 2-3 zazwyczaj punkty procentowe ponad to, co pokazuje Biedronka. Zresztą patrząc na taki wykres, gdzie tutaj mamy tę inflację żywności przerywaną tą czarną, przerywaną linią, niebieski to jest Dino i zauważmy, że Dino zazwyczaj było najlepsze, ale ostatnio też dodałem Żabkę, odkąd mamy informację o Żabce i ta Żabka jest teraz najlepsza, ale za trzeci kwartał 2025 roku zauważmy, Żabka, Biedronka i inflacja żywności mniej więcej takie same są. No tutaj mieliśmy ostatnio mocny wystrzał Dino, pewnie będzie, prawdopodobnie będzie lekki spadek ze względu na to, że mamy do czynienia z tym, że tutaj inne sklepy też zanotowały spadek, więc no mieliśmy wysoką tę marżę. Jeżeli chodzi o trzeci kwartał 2024, zobaczymy, czy przebijemy te marże. Zobaczymy, jak to będzie, ale no tutaj myślę, że Dino może bardzo podobnie wyglądać jak właśnie Biedronka i Żabka. Zauważmy, lajki Żabki 4,5, lajki Biedronki 3,6, inflacja żywności 4,6, czyli Żabka nawet no, nie pobiła tej inflacji żywności, gdzie zazwyczaj to im się udawało. Oni tutaj mówią o tym, że ta pogoda była słaba, właśnie ze względu na to nie przebili tej inflacji żywności. No i liczba otwarć, liczba sklepów. No ta liczba sklepów oczywiście cały czas rośnie. Jeżeli chodzi o otwarcia, pierwszy kwartał bardzo często jest tam słaby, ale ten kwartał trzeci, czwarty już są mocne. No marża EBITDA lekko tutaj zjeżdża nam. No zauważmy jeszcze do niedawna, kiedyś to było okolice 9-10, teraz bardziej 7-8, tak? Czyli tutaj mamy lekki zjazd. No tak to trzeba sobie powiedzieć jasno. Więc to jest pewien problem, jeżeli chodzi o spółkę. No zobaczymy, jak to będzie dalej. Już niedługo będą te wyniki finansowe, także wszystko, niedługo się wszystkiego tutaj dowiemy, jeżeli chodzi właśnie o spółkę Dino. No a biorąc pod uwagę, wracając trochę do tych wyników Biedronki, jak mówiłem, one są w miarę dobre. No i też pytanie, jakie są przewidywania Biedronki na ten najbliższy czas. No z takich konkretów, no to mamy informację o tym, że chcą otworzyć 130-150 sklepów netto w ciągu roku. No więc no to jest dosyć no, takie mocne przyspieszenie tej ekspansji, a co za tym idzie, no pewnie będą się otwierać w mniejszych miejscowościach, tam gdzie Dino jest. I to jest, myślę, takie istotne zagrożenie dla spółki Dino. Wiele osób mówi, że w spółce Dino te zagrożenia to są właśnie lajki, to jest spadająca marża EBITDA. Ja myślę, że największym zagrożeniem może być właśnie to rozpychanie się coraz większe Biedronki. No bo nie oszukujmy się, do tej pory często Dino konkurowała z małymi sklepikami osiedlowymi, ale jeżeli miałaby konkurować z Biedronką, no to tu może być pewien problem. Też oni chcą odnowić około 200 lokalizacji. No a biorąc pod uwagę te jakieś inne informacje, no to cały czas chcą być liderem tych cenowych, tak? No bo to jest to na czym model biznesowy Biedronki polega. Też cały czas mamy no, dosyć niską inflację żywności, a jeżeli chodzi o koszty, one rosną i tutaj Biedronka o tym mówi, więc ta presja na marżę pewnie dalej będzie. Zresztą na konferencji wynikowej oni mówili, że te pierwsze 9 miesięcy to była globalna niepewność geopolityczna i wpływała na nastroje konsumenckie, gdzie te nastroje były bardziej ostrożne, no więc no niekorzystna informacja dla spółek takich jak Biedronka, jak Dino chociażby. Kluczowymi elementami strategii we wszystkich szyldach pozostaje cena. No więc tutaj mówimy o tym, że ta presja na marżę, ona pewnie dalej będzie. Mówią o tym, że zapewniono dyscyplinę kosztową, wydajność operacyjną, aby chronić marżę ze względu na niską inflację koszyka. Zobaczymy, jak to będzie. Też tutaj z tej konferencji myślę, że dosyć istotna sprawa odnośnie konkurencji. Rynek polski pozostaje bardzo konkurencyjny, działając w warunkach niskiej inflacji koszyka, wciąż wysokiej inflacji kosztów. No nie jest to zbyt, zbyt korzystne i też druga taka niezbyt korzystna informacja, celem Biedronki jest ochrona ogólnej rentowności w ramach całego modelu biznesowego. Powrót do tych historycznych poziomów w tym momencie nie jest głównym priorytetem, czyli oni się nad tym nie zastanawiają. No czyli dla mnie to jest taka prosta informacja, że dalej ta presja na marżowość tutaj będzie. To się absolutnie, absolutnie nic nie zmienia. Co ciekawe, Biedronka wychodzi na Słowację, zauważmy, chcą mieć 50 sklepów tam na koniec 2026 roku, więc może tam się bardziej skupią na tej ekspansji, a nie tylko na Polsce. No to dla Dino paradoksalnie myślę, że to mogłoby być jakaś w końcu dobra informacja, że bardziej będą wychodzić właśnie na ten rynek, na te rynki zagraniczne, a nie tylko nie skupiać się tylko na Polsce. Co do Dino, no to warto też zauważyć, że mówiliśmy o tych takich mocniejszych spadkach, ale one miały też swoje podłoże. Miały też podłoże takie, że Dino w całym 2025 roku mówił, że oczekuje średniego jednocyfrowego wzrostu sprzedaży porównywalnej, czyli tych lajków. A na początku roku on zakładał, że to ma być wysokie jednocyfrowe tempo, tak? Czyli liczyliśmy na poziomy mniej więcej 6, 9, może nawet trochę bliżej 9, a później się okazywało, że jednak te poziomy będą trochę, trochę niższe. Zresztą patrząc na te pierwsze dwa kwartały, no bo na razie jeżeli chodzi o lajki w Dino, mamy te pierwsze dwa kwartały, no to mamy 0,5 i 8,8, więc no na razie średnie jednocyfrowy ten wynik realizowany, więc rzeczywiście no na początku mieliśmy jakieś założenia, a później te założenia zostały zrewidowane w dół, więc logicznym jest to, że rynek przyjął to negatywnie. Myślę, że to jest jasne, no ale teraz raczej nie spodziewamy się jakichś kolejnych negatywnych predykcji co do kolejnych kwartałów. Zresztą patrząc na te wyniki Biedronki, myślę, że nie ma czego się tutaj obawiać jakoś strasznie mocno. Przypomnę, że no chodzą słuchy, że Dino podobno chce mieć swoją aplikację. Dino możliwe, że wypuści swoją aplikację lojalnościową, tak jak ma Biedronka, jak ma Lidl.
Internauci znaleźli na stronie marketu ogłoszenie o pracę dla kierownika produktu, którym miała być aplikacja lojalnościowa. Spółka na razie nie potwierdziła tego, ale też niedawno była informacja, że PKD zmieniają, znaczy dodają PKD, czyli PKD takie kody dla każdej działalności, co ja mogę robić, bo jak nie wiem, jestem na przykład fryzjerem, to ja nie mogę składać mebli też, muszę to sobie dopisać jako kod PKD. I Dino niedawno dodało właśnie takie kody PKD właśnie pod aplikację, więc możliwe, że coś tam się dzieje. Zobaczymy, jak to dalej będzie. No pytanie, co dalej z tym kursem. Oczywiście wiele osób zaraz powie, że Dino jest drogie. No, z tym się trochę nie zgodzę. To znaczy, my musimy też pamiętać o tym, że niektóre spółki mają po prostu podwyższone te wskaźniki wyceny ze względu na mocny wzrost. I zauważmy, jeżeli chodzi o te ostatnie lata, to w przypadku ceny do zysku Dino potrafiło być nawet w okolicach 50, tak? W tym momencie to jest 26,7. To jest w miarę nisko, jak popatrzymy sobie historycznie. Na koniec 2024 roku EV EBITDA 17,5 i to jest też najniżej w historii, jeżeli chodzi o spółkę. Patrząc na ostatnie kwartały, no bo mówiliśmy tutaj o tym, że to było na koniec 2024 roku, ale patrząc na te ostatnie już kwartały, EV EBITDA 18,2, więc też nie jest jakoś zbyt, zbyt wysoko. To też są jedne z niższych wartości. Cena do zysku 28,4, też mówimy o jednych z niższych wartościach. Oczywiście, ja wiem, że jeżeli chodzi o spółkę Dino, no to mieliśmy mocniejszy rozwój kiedyś, teraz ten rozwój jest trochę słabszy, tak to trzeba sobie jasno, jasno powiedzieć, jak sobie zobaczymy rachunek zysków i strat, to ten wzrost przychodów cały czas jest, ale wzrost przychodów wcześniej był wyższy, zauważmy w okolicach nawet 30%, teraz to jest kilkanaście procent. Patrząc na prognozy analityków, no to te wzrosty na poziomie przychodów, one dalej mają być. One nie są już właśnie tak mocne, jak były do tej pory, ale jednak dalej te wzrosty rzędu naście procent tutaj powinny być. Jeżeli chodzi o EPS-y też, czyli te zyski na akcje, spółka cały czas ma być zyskowna, ma być marżowa, więc tu się absolutnie nic nie zmienia, jeżeli chodzi właśnie o spółkę Dino. Mieliśmy też informację niedawno o tym, że Sławomir Jakczuch, czyli członek Rady Nadzorczej, kupił akcję Dino, czyli insider kupuje za 120 tysięcy. Myślę, że to jest jak najbardziej dobra informacja, więc kilka tych dobrych informacji tu było. Jeszcze potwierdzona właśnie tymi dobrymi, w miarę myślę, że dobrymi wynikami Biedronki. Ja wiem, że teraz ktoś mi powie, zaraz, zaraz, przecież są shorty na spółkę Dino, tak? Jak sobie zobaczymy, całkowita ilość krótkich pozycji w Dino jest 0,59. Tam nie ma jakoś strasznie dużo, tak, ale mamy jeden fundusz, który gra na krótko na Dino. Tylko dla mnie informacja o tym, jakie są shorty, nic nie mówi. Ja wiem, że to się teraz robi modne, że tam ktoś, jakieś grubasy trzymają kurs spółki.
Moim zdaniem absolutnie nie ma to żadnego znaczenia. I jeżeli chodzi o shorty, pamiętajmy o tym, że to może być oczywiście tak, że ktoś shortuje mocno jakąś spółkę, ale może być też tak, że ktoś zabezpiecza swoją pozycję long, czyli jakiś fundusz kupił akcję i po prostu zabezpiecza się poprzez jakiś mały, mały short na tę spółkę. Więc tutaj dla mnie informacja o tym, że są jakieś shorty na przykład na spółce Dino, nic mi nie mówi. To mi nie mówi, czy to jest informacja pozytywna, czy negatywna, bo to może być informacja nawet pozytywna. Więc ja tutaj nie jestem w tej grupie ludzi, którzy uważają, że jakieś grubasy rządzą giełdą i oni shortują jakąś spółkę i przez to też ten kurs jest trzymany cały czas. No nie, po prostu bardziej skupiałbym się na wynikach finansowych, na tym, co tutaj się dzieje w spółce. No i pytanie, co będzie dalej? No bo mieliśmy taki jasny trend spadkowy, tutaj nie da się tego ukryć, ale coś tutaj się ostatnio zmieniło. Zauważmy, przy tym 42 zł było to odbicie. Wcześniej też właśnie przy tych 42 było odbicie, więc ja myślę, że to jest podłoga. Jeżeli nie będzie tu żadnego zaskoczenia negatywnego na wynikach finansowych, no to raczej nie spodziewam się, żebyśmy spadali poniżej tej podłogi. Pytanie, czy jest możliwe jakieś takie trwałe odbicie. No, do wyników pewnie tutaj będziemy mniej więcej na tym samym poziomie, tych 45 zł, tylko że do wyników już zostało naprawdę niedługo, bo 6 listopada są te wyniki. Jeżeli nic tam w tych wynikach negatywnego nie będzie, to ja myślę, że jesteśmy w stanie lekkie, lekkie tutaj wzrosty utrzymać, to co ostatnio było. Nie spodziewam się absolutnie pójścia na ATH w tym roku. To raczej nie, chyba że te wyniki, nie wiem, byłyby jakieś świetne, ale no tego się nie spodziewamy. Tak, zakładając takie stabilne wyniki, myślę, że jakieś lekkie, lekkie wzrosty nawet na poziomie okolic 48, 49, może 50 zł w tym roku jeszcze realne. Więc raczej patrzyłbym na to, że mamy odbicie od tych 42 zł. Powinno być lekko pozytywnie tutaj, ale nie spodziewam się jakiegoś takiego bardzo mocnego wzrostu na spółce Dino. Napisz mi w komentarzu, co ty o tym myślisz. No, patrząc na samą spółkę, trochę martwi mnie to, że jesteśmy poniżej wszystkich takich najważniejszych średnich kroczących. Zauważmy, ta średnia dwusetka, która jest ta taka ciemno-niebieska, to jednak cały czas jest powyżej nas i zauważmy, dzisiaj dochodziliśmy do niej, ale jednak nie udało się przebić. Dlatego też uważam, że nie będzie jakichś takich bardzo mocnych wzrostów i pytanie, czy urośniemy powyżej tej średniej. No ja uważam, że do końca roku tak. Napisz mi w komentarzu, co ty o tym myślisz, a ja za dzisiaj bardzo dziękuję standardowo. Samych zysków, trzymaj się, cześć.